Najbardziej odjechany portal motocyklowy motobanda kropka p l. W dzisiejszym teście pokażemy Wam najpopularniejszego Japończyka klasy sto dwadzieścia pięć.
Następcę wielbionej N S R-ki, który zadebiutował w dwa tysiące czwartym roku. Dzisiaj drugie wcielenie Honda C B R sto dwadzieścia pięć R.
Oprócz R w nazwie zmieniło się kilka innych rzeczy, między innymi owiewki.
Przednia owiewka nawiązuje bezpośrednio do większych motocykli Hondy, modeli R R. Boczna owiewka również została zmodyfikowana w stosunku do swojego poprzednika. To co zostało, to tylna sekcja motocykla.
Został zmodyfikowany, albo raczej zmodernizowany sam silnik, ponieważ od tej wersji produkowanej od dwa tysiące siódmego roku mamy już wtrysk.
Mała Honda może nam zagwarantować bardzo dobrą zwrotność oraz bardzo wygodną pozycję na, na motocykl sportowy.
Jednostka napędowa generuje trzynaście koni, które są dostępne w średnim zakresie obrotów. Dzięki temu ten motocykl jest bardzo użyteczny.
W porównaniu do swojego największego konkurenta, czyli Yamaha R sto dwadzieścia pięć, tutaj wysoki zakres obrotów jest dość słaby.
Motocykl wyraźnie zaczyna się męczyć po przekroczeniu ośmiu tysięcy obrotów, łapie zadyszkę, więc, y, dalsze ciągnięcie nie ma sensu.
Nie ma sensu, korzystamy ze środkowego zakresu obrotów, który daje nam satysfakcjonujące przyspieszenie jak na motocykl tej klasy.
Dzięki temu w mieście potrafimy jechać, y, całkiem żwawo, dynamicznie, a przy tym spalanie mamy naprawdę niskie.
To, co jednak nie spodobało nam się w tym motocyklu, to hamulce. Jeździliśmy już kilkoma motocyklami w tej klasie, no i Honda nie sprawiła się tutaj w tym aspekcie najlepiej.
W zasadzie sprawia się najgorzej. Hamulce są na tyle dobre, że wyhamowują ten motocykl, natomiast nie można mówić o tym, żeby robiły to w sposób natychmiastowy, gwałtowny. To jest raczej mocne spowolnienie.
Tak, to co spodobało nam się w tym motocyklu, to wspomniana pozycja.
No ten motocykl, y, wizualnie i fizycznie wydaje się najmniejszy niż jest.
On nic nie udaje, to jest motocykl, który już na pierwszy rzut oka wydaje się motocyklem małolitrażowym, jednak to nie jest jego wadą.
Tak, dzięki temu, że wygląda właśnie w ten sposób i ma odpowiedni środek ciężkości, tym motocyklem genialnie się zawraca, nawet na wąskich drogach.
Jest on bardzo zwrotny, zachowuje przy tym dość wysoką stabilność i możemy się na nim czuć pewnie. To, co widzimy na pierwszy rzut oka, to kokpit.
Tak, sam kokpit nie jest zbyt nowoczesny jak na dwa tysiące siódmy rok, brakuje tutaj jakiejkolwiek elektroniki, wszystko jest analogowe.
Jest za to bardzo czytelne, spodoba się to kierowcom, którzy przesiadają się z samochodu na motocykl, bo jest zachowana, nazwijmy to, klasyka.
Honda jednak trochę pofiglowała, pofolgowała sobie, ponieważ prędkościomierz jest wyskalowany do dwustu kilometrów na godzinę, co jest grubą przesadą.
To jest gruba przesada. Prędkość, jaką nam udało się osiągnąć w warunkach dość wietrznych, to było nieco ponad sto kilometrów na godzinę.
W momencie, kiedy się pochylimy, bo kiedy jedziemy wyprostowani komfortowo, działamy od razu jak żagiel i ten motocykl nam jechał w okolicach dziewięćdziesięciu kilometrów na godzinę.
Działam od razu jak hamulec. Właściciel tego motocykla osiągnął na nim ponad sto dziesięć kilometrów na godzinę. Podobno chodzą legendy, że niektóre C B R-ki potrafią osiągnąć nawet sto trzydzieści, jednak no spora górka, wam powiem.
Nie są to motocykle przeznaczone do...
Musiałaby być.
Nie są to motocykle przeznaczone do szybkiej jazdy, ponieważ właśnie tak jak wspomnieliśmy wcześniej, w wysokich obrotach, przy wysokich prędkościach silnik łapie wyraźną zadyszkę. Natomiast to, co nie pasuje do wysokiej jazdy, będzie bardzo dobrze sprawdzało się w mieście. Większym.
Charakter motocykla bardzo przypomina większe motocykle Hondy. Jest to maszyna, która łączy w sobie kilka światów.
Tak, przede wszystkim Honda stawia na użytkowość. Ich motocykle niczego nie udają, nie muszą być najszybsze, nie muszą najlepiej hamować. Mają być neutralne i mają być użytkowe i w zasadzie nieśmiertelne.
Mimo tego, że mamy tutaj w nazwie kultowy już C B R, ten motocykl nie należy nawet nazwać motocyklem sportowym. Jest to motocykl, który może trafić w gusta młodszych riderów swoim designem, który nawiązuje bądź co bądź do większych motocykli Hondy. Jednak naszym zdaniem jest on skierowany głównie do posiadaczy kategorii B.
Tak.
<laughs> No ładnie, ładnie, ładnie.
Tak.
Tak, prawie się ze mną zgadzasz. No.
O charakterze silnika informuje nas także dźwięk, który wydobywa się za naszymi plecami. Jest to spokojny, miarowy pomruk. Nawet po odkręceniu manetki ten dźwięk nie stanie się basowym rykiem, a nasze endorfiny nie podskoczą w triumfalnym czymś tam.
<laughs> To było dobre. W triumfalnym mm, uniesieniu.
<laughs> Uniesieniu. A to ja mam się usunąć?
Adrian, właściciel Hondy. Daniel, pytanie do A.
Ile ten motocykl tak naprawdę pali?
Wszystko, co w niego wlejesz.
A tak konkretnie?
No, a tak konkretnie spalanie jest na poziomie trzech litrów, maksymalne może wahać się do trzech i pół, a minimalne, które mi się udało osiągnąć, no to dwa litry na sto kilometrów.
No jest to bardzo imponujący wynik, nawet jak na klasę sto dwadzieścia pięć. Co do reszty spraw związanych z użytkowaniem tego motocykla, wiemy, że jeździsz już nim dwa lata. No i co się przez te dwa lata działo?
Przez dwa lata nic się nie działo, jedyne co wymieniłem to napęd, opony i standardowo olej.
Mamy nadzieję, że test małej Hondy się Wam podobał.
Zapraszamy więc do oglądania kolejnych odcinków, gdzie będzie porównanie, a także testy innych motocykli klasy sto dwadzieścia pięć.